Hello, hello. Dzień doberek, dzień doberek w ten piękny, słoneczny dzień. Jest jedenastego września, taka znamienita data. dwadzieścia parę lat temu, pamiętam, jak wracałem z pracy, jadąc w samochodzie, dowiedziałem się o jakichś wydarzeniach, które wydały mi się wtedy bardzo groźne i po powrocie do domu przeleżałem cały wieczór na podłodze, głęboko oddychając, bo no, takie wydarzenia, jak wtedy się wydarzyły, działały na moją wyobraźnię bardzo mocno i no, ja się wtedy bardzo bałem. No, trząsłem się cały i byłem bardzo mocno pod wrażeniem tego, co tam się wydarzyło, tym bardziej, że to wszystko było pokazywane na żywo. Dwa tygodnie temu w tym miejscu, w którym się znajdujemy, za mną jest, są resztki ogniska. Dwa tygodnie temu dokładnie, czternaście chyba dni, odbyło się w tym miejscu spotkanie Tresury Matrixa, zlot Tresury Matrixa, w którym spotkaliśmy się z, z ludźmi, którzy mieli ochotę na żywo y, poobcować z energią, którą wyzwalamy razem z Olegiem w momencie, kiedy spotykamy się razem. Tydzień temu również spotkaliśmy się z Olegiem i wyzwali, wyzwalaliśmy swoją energię na, na parkiecie, ale to była zupełnie inna impreza. To była tak zwana setka państwa Krystaszków, bo jak złożyć moje i Eli urodziny do kupy, to wychodziło, że, że mamy właśnie razem sto lat, piękny wiek. No i była taka konsternacja przy składaniu życzeń, że to chyba chodzi o następne dwieście. No i myśmy się z tym jak najbardziej zgodzili, ale z Olegiem pochulaliśmy na parkiecie wśród oświetlenia i dymów. Tam memy są właśnie z tej imprezy między innymi. Bardzo dobrze nam się razem bawiło i tańczyło. Zresztą ludzie, którzy tam nas odwiedzili, również nieźle się bawili. Natomiast w kontekście tego, co tam się działo te dwadzieścia parę lat temu i w związku z tym, że dwa tygodnie temu w tym miejscu właśnie odbyły się zlot Tresury Matrixa, myśmy się zorientowali na drugi dzień, że brakuje naszych czarek takich i tego czajniczka do nalewania herbaty. No, zaginęły gdzieś w akcji, po prostu daliśmy ogłoszenie, ale nic się z tym nie zadziało. Mieliśmy zaufanie do przestrzeni, że być może era tych dziesięciu lat Tresury Matrixa ma się właśnie zakończyć w taki sposób, że, że te nasze precjoza mają gdzieś przepaść. I tak też się stało. Mieliśmy do tego duże zaufanie. W kontekście zaufania też mogłem przytoczyć taki <laughs> ciekawy schemat. Miałem dzisiaj w nocy bardzo ciekawy sen. Wiadomo, że śnią się różne pierdoły i nie, nie odbieraj się tego jakoś Personalnie do siebie, bo, bo prawdopodobnie każdy z Was miał taki dziwny sen chociaż raz w życiu. A ja miałem taki dziwny sen związany z tym, że w pewnym momencie w tym śnie zorientowałem się, że, że mam w kieszeni odbezpieczony granat i że ten granat za chwilę wybuchnie i odbierze mi życie, ale jakoś tak zorientowawszy się, że właśnie za chwilę stracę to życie, wzbudziłem sobie takie zaufanie, że okej, to moje życie było wspaniałe i nie mam czego żałować. I poczułem w sobie takie mocne, silne uwolnienie. To, to, to było coś niesamowitego. Ja miałem kilka razy w życiu podobne sny, ale tam rzeczywiście byłem przerażony tym, że moje życie jest zagrożone. A, a dzisiaj w nocy miałem, miałem takie uwalniające uczucie związane z, z tym, że, że to odejście jest unik- nieuniknione, ale że jestem bardzo zadowolony i, i dumny ze swojego przeżycia życia. No bo jak wiadomo, życie trzeba przeżyć, żeby doświadczyć życia. I ja poczułem moment, kiedy ten, ten granat wybuchł i, i, i ze zdziwieniem stwierdziłem, że właściwie no ja już nie żyję na pewno, bo nagle zgasło, zgasło światło i nic nie widziałem, ale z jakiegoś powodu zachowałem świadomość i byłem tym bardzo zdziwiony w tym śnie. Właśnie tym, że pomimo tego, że umarłem, że ten granat wybuchł i na pewno moje ciało już nie było zdolne do, do życia, ja zachowałem taką świadomość i taką ciekawość, co teraz, co za chwilę się wydarzy. No wydarzyło się to, że ja po prostu zorientowałem się, że to jest sen. Obróciłem się na drugą stronę, przytuliłem się do mojej żony i, i zasnąłem dalej w, w spokoju, w ogóle zupełnie jakby nie będąc pod wpływem tego, co się wydarzyło w moim śnie, bo no, zagrożenie życia jest czymś, co jest ostateczne dla każdego z nas i w momencie, kiedy ciało czuje zagrożenie tego, że za chwilę może przestać funkcjonować, ono samo reaguje bez jakby naszej świadomości i tego się nie da uniknąć. <laughs> Natomiast w tym wszystkim jest jeszcze ciekawa historia związana z, z dwoma rzeczami, a mianowicie z medytacją, ponieważ w tym śnie również przyszła mi taka informacja na temat tego, czym jest medytacja i dlaczego sięga się po medytację w życiu. Otóż jeżeli ktoś ma pewną świadomość i, i sięga po medytację po to, żeby, żeby się w jakiś sposób uspokoić, no to wiadomo, że nie wszystko jest w porządku i używamy tej medytacji jak leku. Natomiast w momencie, kiedy używamy medytacji tak jak snu czy jedzenia na zasadzie No poleżę sobie teraz troszeczkę i pomedytuję, bez żadnej potrzeby wzbudzania w sobie spokoju, gaszenia jakiegoś niepokoju, czy, czy wzbudzania zaufania. Ot tak po prostu teraz sobie poleżę i pomedytuję, no to, no to w tym momencie jest używanie tego, czym jest medytacja do celów świadomościowych, a nie uleczania tego, co nas spotyka w naszym życiu. A dlaczego ja o tym mówię? Ponieważ przez ostatnie dwa tygodnie bardzo dużo, bardzo dużo wydarzyło się w moim życiu. Spotkałem bardzo dużo osób i przewinęło się mnóstwo dziwnych i ciekawych i nieciekawych sytuacji przez moje życie i doszedłem do wniosku, że gorsze od tego klasycznego Matrixa, gorsza może być już tylko czeluść Matrixa ezoterycznego, <laughs> czyli takiego, w którym ludzie są już fanatykami i zapominają pewnych rzeczy związanych z tym, że mówią dużo o tych wszystkich wspaniałościach i miłościach, pięknościach świata, zapominając o tym, że są ludźmi, mają do dyspozycji ciało i, i to ciało doświadcza przestrzeni fizycznej i że to tu odbywa się życie, a nie tam w przestrzeni wyimaginowanych i wymawianych pusto, tak jak ta medytacja po to, żeby było lepiej, albo medytacja po to, żeby być zdrowszym, pusto wymawianych słów o pięknym przecież naszym świecie pełnym światła, miłości, energii. Tak bym podsumował te, te dwa tygodnie ostatnie. A zamknięciem tego, tego czasu jest odnalezienie naszego kota, ponieważ kot się odnalazł. Tam nawet są jeszcze resztki herbaty, która była uczestnikiem naszego zlotu tresury Matrixa. Natomiast czarki zaginęły w akcji. No wiadomo, że jeżeli jest akcja, to czasami coś ginie. Być może przyszedł ich czas. To były takie dwie kamionkowe czarki. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł na to, jakie czarki pasują do, do tego, do tego czajniczka, to bardzo chętnie pooglądam bym na internecie takie, takie oferty i być może na coś byśmy się skusili, żeby uzupełnić te, ten brakujący element, tak zwany piąty czy szósty element, bo to były dwie czarki, czyli piąty i szósty element naszych precjozów. Aczkolwiek no, nie napinamy się na to jakoś, jakoś bardzo. Ten czajniczek przeszedł już bardzo dużo rzeczy, miał odłamane to, tutaj coś z tym się działo, tam w środku koszyczek był wymieniany, no po prostu brał udział w wielu ostrych wydarzeniach, ale no widocznie nie chce od nas odejść i cały czas jest razem z nami. Mamy do tego pełne zaufanie, ale chcemy, chcemy mu dokupić towarzyszy, więc jeżeli ktoś znajdzie na internecie jakieś fajne czarki, które pasowałyby do tego czajniczka, to bardzo chętnie przyjmiemy takie linki.
W zaufaniu oczywiście, że wydarzy się to, co ma się wydarzyć. I tym sposobem, no cóż, widzimy się pewnie na następnym live'ie. Film z, ze zlotu tresury Matrixa będzie prawdopodobnie opublikowany dopiero pod koniec września, na początku października, ponieważ mnie czekają jeszcze pewne wydarzenia do końca września, więc nie będę miał zbyt wiele czasu na, na to, żeby zmontować ten film, aczkolwiek oglądałem już fragmenty. No i powiem szczerze, że no nie wierzę, co tam, o czym myśmy tam mówiliśmy, ale jednak jest to nagrane i, i wszyscy się o tym przekonacie, co tam było powiedziane i dlaczego. Oczywiście będzie też film Prometeja Wyzwolonego o jego wspaniałym wykładzie o słowie kur delebele, czy jakoś tak. No i cóż, do następnego razu. No, być może jeszcze w tym tygodniu się spotkamy na live'ie, aczkolwiek wiadomo, no, nie możemy nic obiecywać, bo akcja cały czas się toczy przez ten żar uroczy, który leje nam się z nieba. Korzystajmy z tego czasu, który nam oferuje wrzesień, bo ja dopiero teraz czuję, że są wakacje, bo przez całe wakacje <laughs> nie miałem czasu, żeby poczuć słońce i przyjemność związaną z tym, że można pobyć sobie na świeżym powietrzu i czerpać przyjemność z pogody. Na razie, trzymajcie się, papatki.